W poniedziałek w Szkole Podstawowej numer cztery odbyła się akcja Choinka z Czwórką. Podobnie jak przed rokiem w placówce mieli okazję gościć wychowankowie Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego. Na uczestników wydarzenia czekało wiele świątecznych atrakcji.
Choinka w czwórce to jest nasze cykliczne już wydarzenie Fundacji Obok Nas, które robimy co roku. Zapraszamy podopiecznych z Ośrodka Terapeutyczno-Wychowawczego Sióstr Benedyktynek i organizujemy wspólne ubieranie choinki. Dzieci razem z uczniami wykonują ozdoby choinkowe, malują gipsowe odlewy, papierowe i również lukrują pierniczki. Będziemy potem wieszać te ozdoby na choince, a jak choinka będzie gotowa, to oczywiście przyjeżdża Mikołaj. Mamy prezenty ufundowane przez osoby prywatne, przez firmy, również szkolne koło, koła wolontariatu włączyły się do tej akcji. Mamy aż osiemnaście paczek. Wszystkie grupy dostaną prezenty, bo pisały listy do Mikołaja. No i my jesteśmy takimi pomocnikami Mikołaja. Serdecznie przede wszystkim chcę podziękować naszym współorganizatorom, naszym partnerom. Szkoła Podstawowa numer cztery, gdzie tutaj dzieci z klas drugich, trzecich, pierwszych będą występowały. Taki program artystyczny bożonarodzeniowy. Szkoła jest gospodarzem, więc tutaj gościmy na holu. W, również nauczyciele włączyli się do pomocy w przygotowaniu dekoracji, oprawy muzycznej. Mamy również piękny dar od Nadleśnictwa Puławy, choinkę, którą właśnie będziemy ubierać, za co serdecznie dziękujemy. I przedszkole Filemon, nasz też stały partner, panie z przedszkola, przedszkolaki z dziećmi, z naszymi gośćmi zaproszonymi też będą lukrować pierniczki. No i oczywiście niezawodny nasz partner, czyli Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości. Ta impreza jest możliwa tylko dlatego, że tak wiele osób zaangażowało się wspólnie i jest to już taki radosny, świąteczny czas. Zawsze to robimy na Mikołaja, żeby już ten okres mikołajkowy rozpocząć takim świątecznym klimatem aż do samej Wigilii.
Mieliśmy już wiele akcji em, wolo- wolontarialnych i em, z jedną z nich była e, właśnie Fundacja Obok Nas. Em, do naszej szkoły przyszły dzieci e, właśnie z e, ośrodka i em, mieliśmy okazję ich lepiej poznać. E, rozdawali nam różne e, e, ciastka z aniołkami, sprzedawali u nas w szkole. Dostaliśmy informację, że dzieci napisały listy do świętego Mikołaja. No to nasz wolontariat wkroczył do akcji. Zrobiliśmy kiermasz u nas w szkole, żeby zebrać pieniądze na e, prezent dla małej dziewczynki. Tam chyba chciała atlas geograficzny i jakieś maskotki No to oczywiście zebraliśmy chyba tysiąc pięćset złotych i część tych pieniędzy właśnie poszła na prezent dla dziewczynki i zgromadziliśmy się właśnie dzisiaj tutaj, żeby dać jej ten prezent.
Organizatorem tego wydarzenia była Fundacja Obok Nas, która zrealizowała przedsięwzięcie we współpracy ze Stowarzyszeniem Przeszłość Przyszłości, a także niepublicznym przedszkolem Kot Filemon.